Na terenie żarowskiego osiedla realizowanych jest wiele inwestycji. Jedną z nich jest budowa nowego budynku sportowo-noclegowego, czyli hotelu i siłowni, który powstanie w bliskiej odległości całego kompleksu sportowego przy Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.
Powstanie tutaj siłownia sportowa, sala fitness oraz obiekt, który będzie służył do przenocowania zawodników. Przede wszystkim 50 miejsc noclegowych dla osób, które będą chciały skorzystać z naszej bazy sportowej, która się tutaj znajduje, czyli i z hali sportowej, i z basenu, a także kompleksu Orlik.
Prace rozpoczęły się kilka tygodni temu i w tej chwili trwa pierwszy etap tej inwestycji.
Jest to obiekt, którego brakuje w naszym mieście. Nie mamy obiektu noclegowego. On będzie służył sportowcom, ale także mieszkańcom i gościom, którzy odwiedzają Żarów, bo takiego obiektu nie ma, więc będzie pełnił funkcję i dla zawodników, ale także dla osób, które chciałyby skorzystać z noclegu na terenie miasta Żarów.
Zadanie realizowane jest w ramach projektu Budowa infrastruktury sportowej oraz rewitalizacja budynku użyteczności publicznej. Koszt inwestycji wynosi ponad 8,5 miliona złotych. Zadanie finansowane jest ze środków własnych budżetu gminy Żarów oraz pozyskanego dofinansowania z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych w wysokości ponad 6,5 miliona złotych.
Myślę, że będzie to idealne uzupełnienie infrastruktury, która już istnieje na terenie gminy Żarów. Dzisiaj mamy wiele zapytań dotyczących noclegu, ponieważ kluby z różnych okolic naszego miasta pytają, czy jest jakaś baza noclegowa. Otóż już niedługo, pod koniec roku 2025 będziemy mogli głośno powiedzieć, tak, już istnieje i wszystkich serdecznie zapraszamy.
Pracę realizuje firma wyłoniona z przetargu Zakład Ogólnobudowlany Olmax Michał Zimnicki z siedzibą w Wołowie.